Swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił. Księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej.
Moi drodzy, w ubiegłorocznym cyklu wypowiedziałem już 9 kazań. Dziś jesteśmy przy kolejnym zdarzeniu. Jak to wtedy było inaczej. Zacząłem 26 marca. Mamy prawie ponad 11 dni różnicy Wielkanocy. Dziś biorę was na tajne spotkanie Judasza z Sanhedrynem. Zobaczycie perfidię faryzeuszy. Nie zaproszono zwolenników Pana Jezusa, obrońców. Mistrzowska gra. To byli dranie nad draniami, by mieć świadomość, że dla osiągnięcia celu i zachowania swojego status quo mordują jednego po drugim. Z naszych przyjaciół zamordowali Zachariasza, za chwilę zamordują Łazarza i też postanowili zamordować Judasza. Sprzątnąć go. On był tylko pionkiem w tej grze, aby doprowadzić do niego i za chwilę też sprzątną, czyli zamordują, moi drodzy, Pana Jezusa. Judasz nocą przybywa do wiejskiego domu Kajfasza. Są już wiejskie drogi opustoszałe, bo pielgrzymi już tłumnie przeszli do Jerozolimy. Doskonale ma umówiony sygnał przy wejściu do tego domku, uderza tylko w klapę drzwi, w sekundzie drzwi otwierają. Odźwierny, jeden z faryzeuszy, rozmawia z nim jak z największym przyjacielem. Zgromadzenie zebrało, tak, Judaszu Iskarioto, można rzec w komplecie, bo to jest gadanie zawsze polityków, można rzec w komplecie. To wiemy, że nie ma tych, którzy by bronili, nie? Można, rozdawała przedmioty, to tak prosto, to jest to część prawdy, można rzec w komplecie. Prowadź mnie do nich, muszę pomówić w ważnych sprawach szybko. Judasz, moi drodzy, wchodzi do sali, osoba, która mu otworzyła, ponownie zamyka drzwi. Panuje zaskoczenie, co najmniej poruszenie na widok Izajasza. Wszyscy chóralnie go witają. Pokój tobie, Judaszu, synu Szymona.
Pokój wam, członkowie świętego Sanhedrynu. Te wszystkie ukłony, tytuły, jedno wielkie kłamstwo krane. Tu macie państwo tak zwaną kurtuazję polityczną, kiedy upina się interesy, to grzeczność przekracza wszystkie dopuszczalne normy. Żaden termometr na rtęć nie wytrzyma temperatury ciśnienia dobroci, wrażliwości i grzeczności. Podejdźcie. Czego chcesz? Pytają. Porozmawiać z wami, porozmawiać o Chrystusie. Nie można tego dłużej ciągnąć. Nie mogę wam już pomagać, jeśli nie podejmiecie ostatecznej decyzji. Ten człowiek już coś podejrzewa. Pozwoliłeś się, głupcze, odkryć? Wołają zirytowani faryzeusze. Nie, to wy jesteście głupcami. Wy, którzy przez głupi pośpiech wykonaliście fałszywe ruchy, dobrze wiecie, czy wam właściwie służyłem. Nie zaufaliście mnie. Krótką masz pamięć, Judaszu, synu Szymona. Czy sobie nie przypominasz, jak nas opuściłeś ostatnio? Kto mógłby przypuszczać, że pozostałeś nam wierny, skoro stwierdziłeś, i to w jaki sposób, że jego nie mógłbyś zdradzić? Odzywa się Elchiasz bardziej ironicznie i jadowicie niż kiedykolwiek. Nie sądźcie, że łatwo jest zmylić przyjaciela, jedynego, który mnie naprawdę kocha, niewinnego. Sądzicie, że łatwo jest popełnić zbrodnię? Mówi Judasz wzburzony. Widząc, że się im łamie, że może nic z tego nie wyjść, więc posłuchajcie, jak działa świat. Usiłują go uspokoić, schlebiają, zwodzą go lub przynajmniej próbują to robić, dowodząc mu, że jego zbrodnia nie jest zbrodnią. I posłuchajcie dosłowne słowa, jak to interpretują. Czynem świętym, lecz jest czynem świętym dla ojczyzny, która dzięki niemu uniknie represji ze strony tych, którzy nad nią panują i już dają poznać swoje niezadowolenie z powodu tych stałych wzburzeń i podziałów wśród stronnictw i tłumów w rzymskiej prowincji. Jakbym Gomułkę słuchał. Jakbym słuchał tych wszystkich polityków, którzy nas przekonywali do Unii, do NATO, którzy nam dzisiaj mówią, że Ameryka jest gwarantem bezpieczeństwa dla Rzeczpospolitej, Europa gwarantem bezpieczeństwa. Ja to powtarzam tak, jak kilkanaście lat temu podpisano, że Ameryka jest dla Ukrainy gwarantem nienaruszalności terytorialnej za to, że wycofają się z broni atomowej. Przyglądnijcie się, ta sama mowa, ten sam język.
czynem świętym i dla ludzkości, jeśli jest rzeczywiście przekonany o boskiej naturze Mesjasza i jego duchowej misji. Jeśli prawdą jest to, co on mówi, my dalecy jesteśmy od dania mu wiary. Czyż nie jesteś współpracownikiem odkupienia? My dziś rozpoczniemy na ziemi polskiej wielką bitwę o dogmat Matki Bożej Współodkupicielki, bo przeciwnik odkrywa skrzydła. Pan Jezus w naszych orędziach mówi do nas, że każdy człowiek jest współodkupicielem. Pokazuje całe mechanizmy. Nawet faryzeusze mówią do niego, czy ty nie jesteś, Judaszu, współpracownikiem odkupienia, tylko przenoszą na swoją koncepcję. Twoje imię złączy się z jego imieniem na całe wieki, a ojczyzna zaliczy cię do swych bohaterów i otoczy cię najwyższymi zaszczytami. Jedno miejsce już jest gotowe dla ciebie pośród nas. Będziesz się piął w górę, Judaszu. Nadasz prawa Izraelowi. O tej drabince mówi się studentom na wykładach. Wszyscy się mają piąć w górę. Ale podium jest jedno. Jak się tam wszyscy dopchają? O my nie zapomnimy o tym, co uczyniłeś dla świętej świątyni, dla świętego kapłaństwa, dla obrony najświętszego prawa, dla dobra całego narodu. Pomóż nam tylko, a potem przysięgamy ci na to, ja ci to przysięgam w imieniu mojego potężnego ojca i Kajfasza, który nosi efod, staniesz się największym mężem w Izraelu. Będziesz większy niż tetrarchowie, większy niż mój ojciec, teraz arcykapłan, nie sprawujący już urzędu, jak królowi, jak prorokowi będą ci usługiwać i będą cię słuchać. Jak mieli rozpracowanego Judasza. Zawsze chciał być pierwszy. Chciał rządzić. Miał poczucie władzy, miał tak zwane cudowne rozporządzenia czy rozwiązania, przepraszam, w kwestiach różnych. Tu mu teraz kadzą po tym, co dostaniesz. Pamiętajcie, diabeł zawsze nam oferuje to, co my lubimy. To jest, on wie, zawsze nam stworzy mrzonkę nieprawdopodobną. I on to wierzy. Jak będziesz królem, jak mają Cezara, imperium jest obok. Pomyślcie, jakie sprzeczności, jakie oferty. Tu mówią o uspokojeniu prowincji rzymskiej, a tu mówią o królestwie, jakie jest kłamstwo, że będzie jak królem, a przecież wtedy marionetka król, co był, to jest wszystko zależne było od Rzymu i od namiestnika Syrii. Od prowincji syryjskiej.
Jeśli zaś Jezus z Nazaretu był jedynie fałszywym Mesjaszem, jeśli w rzeczywistości nie zasługiwał na karę, gdyż jego czyny nie były dziełami złoczyńcy, lecz szaleńca, to przypominamy ci natchnione słowa arcykapłana Kajfasza. A wiesz, że ten, kto nosi efod i racjonał, mówi z podszeptu Bożego. To samo nam chcą dzisiaj wciągnąć. Noszący mitrę, pastorał, są z podszeptu Bożego. A jako historyk wyciągam kartkę za kartką mason 30 stopnia. Po śmierci wykazy, całe, deklaracje. Dziś media nie przestają co chwilę wyciągać, pokazywać numery poszczególnych władców masońskich. Nikt nie usuwa z urzędu, nikt nie suspenduje, a wedle prawa kościelnego po takim pomówieniu trzeba rozpocząć proces kanoniczny, bo kto jest członkiem masonerii, traci urząd. Nikt nie reaguje. Nikt się nie broni. Jeszcze za czasów kardynała Königa, ten, który ponoć wylansował Jana Pawła II, on się z dziennikarzem parę lat niemieckim sądził, bo go posądził o masonerię i nie wygrał procesu. Dziś wiemy, że był, nie? Pastorał nie znaczy, że Bogu służysz. Sutanna nie znaczy, że Bogu służysz. Sprytnie próbują przekonywać Judasza o swojej niewinności. Pan Jezus perfekcyjnie o naszym stanie kapłańskim powiedział: nie możecie dwom panom służyć. Przecież poruszyłem kwestię uroczystej intronizacji przed 50 laty Lucyfera w bazylikach większych, w trzech miejscach, na Watykanie, u Pawła i w Stanach Zjednoczonych, w łączności to nikt mnie nie sądzi. Nikt mnie nie sądzi. Co się tam działo na ołtarzu? Kogo składano w ofierze małą dziewczynkę i kogo gwałcono jako ofiarę? I kto to czynił? Gdy Bóg daje znak i mówi przez dzieci w Garabandal, mówi szatan. Wszystko wiedzą.
Jeśli idzie o ten kierunek, tak jak tu na tym spotkaniu mówią faryzeusze, z podszeptu Boga. Ale oni Boga nie słuchają, więc jak mogą słyszeć podszept? Są na innym podszepcie. Dziś, kiedy patrzymy na wykazy ubeków po kolei, w jakich fioletach, kto mi powie jako historykowi, że tam był podszept Boga? Jestem ostatnią ofiarą tego systemu, gdzie donoszono na mnie. Wiecie, jak to? Znałeś go? A on się dziś dobrze trzyma? Żadnej konsekwencji? Żadnych jezuitów? Żadnych kamedułów? Żadnych rekolekcji pokutnych? Ten system się nie zmienia. Żeby zaspokoić swój świat, zawsze trzeba znaleźć ofiarę. Dać kogoś na pożarcie tłumowi, żeby tłum nie pożarł ich. I tu mu przypomina to proroctwo, co rzekł, co powiedział Annasz. Kajfasz mówi: dobrze będzie, jeśli jeden człowiek umrze za naród, aby cały naród nie uległ zagładzie. Wypowiedział proroctwo, tylko tu chodziło w innym wymiarze. Ten cały naród to świat. Bóg chce ochronić ludzkość od potępienia, od piekła, więc ta śmierć jest potrzebna. Oni to ogłosili proroctwo po swojemu, ich jęzory wydłużone stały się narzędziem Boga. My dopiero dziś, później dopiero chrześcijanie rozumieli potęgę tego proroctwa. Zaprawdę prorokował, wołają tutaj zebrani. Najwyższy przemówił przez usta najwyższego kapłana, jemu bądźmy posłuszni. <clears throat> Więc wygadali się, tu jeszcze dłużej gadają. Widzą, że Judasz stoi jak wryty. Nie wierzysz nam? Spójrz, jesteśmy przywódcami 24 kapłańskich rodów, starszyzną ludów, uczonymi w piśmie.
Te teksty Marii Valtorty o tych rodach i o faryzeuszach, które pokazują perfidię jadu żmii, to dla mnie jest zrozumiane, że później przychodzi na nich kara i Rzymianie wymordują wszystkich członków rodu. Rozumiecie? Nie, że sam arcykapłanów. Wszystkich, żeby nie było DNA, kapujecie? Śladu, żeby się nic nie odrodziło. Nie potrafili już tych rodów odrodzić. To, co wam ciągle powtarzam, do dzisiaj badają stare szczątki, szukając grobów arcykapłanów, sprawdzają DNA i szukają wśród żywych, czy ktoś nie ma idealnie takiego samego DNA, żeby reaktywować ród Aarona, ród i przynajmniej jeden ród arcykapłański. Elita Izraela jest tutaj, wokół ciebie, gotowa, by ci przyklasnąć i mówi ci tylko jednym głosem: czyń to, co jest święte. Jaka to jest bitwa. Bo dziś wam mówią, róbcie wesela w piątki, bo to święte. W Wielkim Poście ze względu, że ktoś tam ogłosił święto kobiety. Róbcie zabawy. Czy nie ten sam język? Róbcie, że to jest święte. Judasz nie wytrzymuje, bo zna to środowisko, więc się pyta, a Gamaliel, gdzież on jest? A Józef i Nikodem, gdzie oni są? A Eleazar, przyjaciel Józefa i Jana z Gazy? Nie widzę ich. Więc jest konsternacja. Gamaliel odbywa wielką pokutę, więc zaczynają kłamać. Jan jest przy swojej małżonce, która spodziewa się dziecka i cierpi dziś wieczorem. Nie? Eleazar, nie wiemy dlaczego nie przyszedł. Lecz niedyspozycja może niespodziewanie dotknąć każdego, prawda? No to gadanego jak się ma, to jest siłą rzeczy. Co do Józefa i Nikodema, to nie uprzedziliśmy ich o tym tajnym posiedzeniu z miłości do ciebie, no i z troski o twój honor, bo oni cię znają. On bywał z nimi. Jaka opieka, jakie zatroskanie. To jest mistrzowski taniec kłamstwa. Jaki on inteligentny, jakby on daleko doszedł w kościele, jaki on mądry. Tacy gońcy przyjeżdżają. To powiedział biskup Jan, to powiedział kustosz tam, to ten, jaka kariera! Przede mną.
Z troski o twój honor, żeby w jakimś nieszczęśliwym wypadku lub gdyby rzecz się nie powiodła, twoje imię nie zostało doniesione nauczycielowi. My chronimy twe dobre imię. Kochamy cię, Judaszu, synu, nowy Machabeuszu, zbawco ojczyzny. To jest mistrzostwo. A szukacie propagandy, kiedy wydaje się, że mają go w dołku, że nie mają, nagle ktoś wymyśla piękne, piękne kadzenie. Nowy Machabeuszu. Judasz się opamiętywuje. Machabeusz walczył w dobrej walce. Ja dopuszczam się zdrady. Więc znowu mają problem. Nie wdawaj się w szczegóły tego czynu. I zaraz będzie: diabeł tkwi w szczegółach gadanego perfekcyjnie. Lecz popatrz na słuszność celu. Celem Polskiej Partii Robotniczej PPZR jest odwieczna symbioza i z narodem rosyjskim, oparcie na wszystkich paktach i tak dalej. Celem polskiej ojczyzny jest zawarcie sojuszu atlantyckiego, aby Polska miała swoje terytoria pewne i wszystko było. Dzieci, nikt nie mówi, że naszym celem Bóg. Nie. Teraz pakt atlantycki. Zagwarantują nam czołgi, samoloty. Tylko nikt nie powie, że to musimy kupić. F-16, 100 milionów dolarów. Jeden. Wiecie, co to jest 100 milionów dolarów? Wiecie, ile mamy autostrad? Mamy już je 5 lat trzeba remontować. Za 10 trzeba będzie kupić nowe. Gratulować im dialektyki i mistrzowskiej gry słów na styl dzisiejszej Rady Faryzeuszy. Popatrz na słuszność celu. Mów ty o Sadoku, złoty skrybo. Teraz trzeba umieć grać. Jest niepokój, więc trzeba kadzić swoim i mów ty, Sadoku, bo jak siedzisz to wyście rzadko byli w towarzystwie faryzeuszy, to wy nie wiecie, na czym to polega. Jak jeden drugiemu łatkuje. Jaki bogomolca, jaki budowlaniec, ile zniszczył brewiarzy, ile połknął różańców. A brewiarza 5 lat nie odmawiał. Do spowiedzi był 10 lat. I tu jest od razu zmiana taktyki. Mów ty, złoty skrybo. Z twoich ust wychodzą drogocenne słowa.
Gamaliel jest uczonym, ty zaś jesteś mędrcem. Tak, mędrek to tak, nie? Jak jest uczony. Z Gamalielem nikt nie wytrzymał, więc trzeba, ty jesteś mędrcem. Jak to jest pięknie grane po nutach Judasza, bo szanował Gamaliela, znał te układy, jak na niego Pan Jezus patrzył i tak dalej. Matka Boża to wszystko opowiadała, więc znał cały życiorys, znali świątyni, te stronnictwa, wszystko to wiedział, więc trzeba uszanować mu Gamaliela. Gamaliel jest uczony. Ty zaś, Sadok, mędrcem, bo na twoich wargach są słowa mądrości. Mów ty do tego, który się jeszcze waha. Podchodzi pięknoskóry Sadok. To jest cała ta ceremonia. Mistrzowie kłamstwa potrafią się orderować, odbierać nagrody, nobilitacje. Gazety będą wypisywały panegiryki. To jest cała gra. Ten dostanie Sfinksa, ten Złotego Lwa, ten po kolei, ten jakiegoś tam Oscara. To jest wszystko tak ustawione. Podchodzi pięknoskóry Sadok. Za nim idzie całkiem zgrzybiały Kananisz, lis wychudzony i umierający u boku przebiegłego szakala, potężnego i okrutnego. Posłuchaj, o mężu Boży. Następna technika słowa. Ja go dzisiaj czytałem, że ja tego nie skończę ani za 2 dni. To jest, czytam zdanie po zdaniu wam pokazać, jak mówią. Budowniczy Polski, premier restrukturyzator, dokonał przejścia z gospodarki komunistycznej na gospodarkę europejską. Ustawił machiny, wyrównał złotówkę, ale że wyrżnął gospodarkę, sprzedał zakłady, urodził bezrobocie, tego nikt nie mówi. Że wygnał 5 milionów Polaków za granicą, że w domu rodziny się rozwalają, pijaństwo się szerzy, na ziemi polskiej nie znajdziesz, tak trudno znaleźć cudownych robotników, bo wszystko wygnali. Jak zrobił restrukturyzację, będziemy się uczyli za kilka lat w nowej rzeczy. Restrukturyzacja pełza, złodziejstwo zgodnie z prawem. Nie? Po kolei będą tak robili porównania na wykładach. No ale następny system, jak nie będzie na Bogu oparty, to jeszcze wymyśli gorsze niż restrukturyzacja i będzie Na razie próbujmy się do Boga przybliżyć. Ale mnie ten wymiar spotkania dzisiaj po prostu tak rozkręca. To są te gry. To jest wszystko. My ci to damy. My to mamy. Zajdziesz daleko. Będziesz się piął. Przed tobą profesura. Wszystkie te... Wolę iść borówki zbierać. Dziś chodziłem po lesie, zbierając mech. Będzie dużo w tym roku borowiny, jeśli nie przyjdzie mróz. Będzie dużo borówek i to w pobliżu. Sadok zaczyna przemawiać pompatycznie. Posłuchaj, o mężu Boży. Jakie jest kłamstwo, bo za chwilę usłyszycie, my go sprzątniemy zdrajcę podłego. A tu posłuchaj, o mężu Boży. Prawą rękę wznosi w geście, lewa zajmuje się podtrzymywaniem całej masy fałd. Tu się łapie, tu jest ten uchwyt, to jest cała technologia, co mnie też uczono w seminarium, była dykcja, o, e, ruch, ręka. Ale nikt nie mówił o duchu wiary, rozumiecie? But wypastowany, koszulka z mankietem, spinka, złote obrączki. Widzicie, to wszystko to mam przerobione. Tak zwana technika słowa. Do tego termin grecki hodie, czyli hak, coś, żeby było w dzik zanurzone, żebyś złapał. A jak go już masz, to mówisz i on chłonie, on bierze. Ale ty nie mówisz duchem. Ty no głupszy niż usta przewiduje. Dziś to mógł powiedzieć wykładowcy, biskupowi. Tylko było hodie i hodie. Więc to są rewelacyjne sceny, które pokazują te mechanizmy, które dzisiaj są. Potem podnosi też lewą rękę, pozwalając, by jego pomnikowa szata straciła plisy i ułożyła się w nieładzie. I tak grzmi z twarzą, z ramionami wzniesionymi ku sufitowi sali. Ja ci to mówię, ja ci to mówię w najwyższej obecności Bożej. Maranata! Amen.